O wiarygodności na Open Eyes Economy Summit bardzo dużo, ale też o tym, jaka jest przyszłość planety, jaka jest przyszłość, jaka jest nasza odpowiedzialność za planetę. W naszym studiu gość, w studiu Dziennika Gazety Prawnej Szkoły Głównej Handlowej, profesor Wojciech Paprocki. Dzień dobry, panie profesorze.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
Ja miałem okazję ostatnio rozmawiać z, z takim ekonomistą, który powiedział, że rozmawiając o transformacji energetycznej, warto, żebyśmy pamiętali, że każdy dodatkowy punkt wzrostu światowego P K B generuje więcej środków na transformację energetyczną niż kosztów związanych z dodatkową emisją, którą wytwarza ten, ten, ten dodatkowy punkt wzrostu. Jego teza była taka, że my musimy wyrosnąć z tego, z tego kryzysu klimatycznego, że to jest droga. Szybki wzrost oraz, oraz innowacje rozwiążą problemy klimatyczne i, jak rozumiem, też środowiskowe. Wierzy pan w taką optymistyczną tezę?
Ja nie wiem, czy to jest teza optymistyczna. Ja bym tego w ogóle nie oceniał w kategoriach optymizmu lub pesymizmu, tylko z racji mojej postawy naukowej, którą nazwałbym po prostu sceptycyzmem, staję sam w swoich badaniach wobec następującego pytania. Czy te wyzwania, które zostały zdefiniowane jako przeciążenie planety w wyniku działalności człowieka w minionych dwustu latach, to znaczy od rozpoczęcia rewolucji przemysłowej i yy, przyspieszenia emisji C O dwa związanego z wykorzystywaniem yy, paliw, różnych paliw pochodzenia organicznego, czy, czy te wyzwania, które powstały przez te dwieście lat i to przeciążenie, które wiemy, że istnieje od około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i narasta, to czy to można, tak jak pan redaktor powiedział, w tej tezie prze-, przeżyć w rozumieniu przetrzymać, że wejdziemy na taką e, ścieżkę dalszego rozwoju, że będzie nas stać nie tylko na utrzymanie najpierw tego poziomu emisji C O dwa, następnie zredukowanie, uzyskanie stanu net zero, to znaczy, że bilans roczny emisji i absorpcji jest, wzajemnie się znosi, czyli jest zerowy, aż wreszcie do stanu, kiedy będziemy mieli większą absorpcję niż emisję i w związku z tym zaczniemy w-, obniżać udział C O dwa w atmosferze ziemskiej, jeśli przyjmujemy, że ten udział wzrastający jest tą podstawową, e, przyczyną narastania niestabilności klimatycznej.
Więc jeśli to tak definiujemy, to ja muszę powiedzieć tak, nie możemy chyba po prostu oczekiwać, że to się samo zdarzy. To znaczy, że ten postęp techniczny będzie aż tak zaawansowany, że osiągniemy tą krzywę, to, to, to punkt przegięcia krzywej. Więc jeżeli tak bardzo naiwnego, bym powiedział wręcz, scenariusza nie zaakceptujemy jako podstawowego, to pojawia się pytanie, czy są alternatywne. Bo ten jest taki bezbolesny.
A so... Tak, znaczy on, on to oczywiście zakłada, że my te środki wygenerowane przez ten wzrost przeznaczamy na transformację, w tym tak.
Się staramy. No, oczywiście, tak.
przypadku transformację energetyczną. Bo, bo też mam takie wrażenie, żebyśmy się nie zafiksowali na transformacji energetycznej, znaczy dewastacja planety nie ma, jest związana z różnymi środkami, tak że my możemy dojść do zero emisji, a jednocześnie zmienić ocean w właśnie...
Jest związana z różnymi. Absolutnie. Oczywiście, tak. Tak. Robić sobie inne kółko. Oczywiście. Tak jest. Więc, ale, ale dzisiaj jak gdyby ten wątek klimatyczny i właśnie emisji C O dwa jest tym wiodący. Oczywiście w tle mamy wcześniejszą koncepcję gospodarki o obiegu zamkniętym, gdzie właśnie unikamy emitowania tych rzeczowych obciążeń, czyli odpadów. Tutaj ten sławny plastik, prawda, obciążający morza i tak dalej. No więc wracamy do podstawowej myśli. Jeśli taki przyjemny, to znaczy samo się realizujący scenariusz nie jest pewny, tak to nazwijmy, to pojawia się pytanie, czy są alternatywne. Alternatywne zostały już sformułowane po pierwsze w różnych porozumieniach globalnych, bo zarówno O N Z-owskich, jak i porozumienie paryskie, czy wreszcie porozumienia regionalne, takie jak decyzje na przykład organów Unii Europejskiej, gdzie wyznaczamy sobie już konkretne terminy osiągania bardzo jasno sformułowanych celów. I takim dzisiaj bardzo spektakularnym celem ogłoszonym w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to jest zapowiedź, że od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będziemy w Europie rejestrować samochodów, które emitują C O dwa. No i tu mamy jeden z przykładów, gdzie bardzo zadaniowo traktujemy wyzwania i byłoby wszystko fajne, gdyby nie jeden problemik w mojej optyce. Mianowicie tu jest konsument.
Jaki?
My, obywatele tego, tej planety, mamy podwójne życie. Jedno życie, które wiąże się z wykonywaną edukacją, a następnie pracą, co uzasadniamy jako ekonomiści tak zwanym przymusem ekonomicznym.
Po prostu manna nie spada z nieba. Więc żeby mieć środki na funkcjonowanie gospodarstwa konsumenckiego, musimy mieć środki pieniężne w gospodarce rynkowej. Środki, czy metodą uzyskiwania tych środków jest praca.
Tak.
Więc praca przynosi wynagrodzenie. Dobrze. Ale widzimy, że po to ciężko pracujemy, żeby móc zaspokajać nasze potrzeby konsumenckie. I teraz jedną z podstawowych potrzeb, jaką posiada człowiek, jest potrzeba mobilności. My chcemy się przemieszczać. I kiedyś w tym świecie pracy, takim bardzo przemysłowym, z drugiej rewolucji przemysłowej, to była praca w hucie, gdzie na jedną zmianę na szóstą rano jechały tysiące pracowników pociągami i po zakończeniu tej szychty wychodzili, wsiadali do tych pociągów i wracali do swoich domów.
Tak.
Ale dzisiaj jesteśmy na etapie czwartej rewolucji przemysłowej i my już nie mamy tych wielkich zakładów przemysłowych, także tu w Krakowie, gdzie jesteśmy, Nowa Huta przestała być Nową Hutą i w związku z tym mamy na przykład centrum konferencyjne. Zjechało się tu kilkaset chyba osób, jeśli nie ponad tysiąc, z różnych miejsc.
Prawie trzy tysiące w sumie.
Okej. Na szczęście nie w jednym momencie. <coughs> Przepraszam, ale te osoby tu większość przybyła, bo część uczestniczy online. Ci, którzy uczestniczą online, mają substytut usługi czy samoobsługi mobilności, no bo są u siebie i się łączą z nami. Ale ci, którzy uznali, że najlepszą formą uczestnictwa w tego rodzaju przedsięwzięciu jest fizyczna obecność, to każdy z nas skądś musiał tutaj przyjechać. I teraz jest pytanie, czy chcemy utrzymywać ten poziom potrzeb, bo to jest jedną z metod, jest obniżenie poziomu potrzeb. A drugą metodą jest inne zaspokajanie tych potrzeb, niż do tej pory to robiliśmy.
Bo część osób, która uczestniczy w tej dyskusji o, o, o redukcji potrzeb, wskazuje o tym jako, jako o sposobie na poradzenie sobie z wyzwaniami, które stoją przed nami w zarządzaniu planetą, w zasadzie w próbie zachowania tej planety, wskazuje na to, że, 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 że być może mecha-, jakby istnieje duże ryzyko tego, że jeżeli byśmy za pomocą nierynkowych mechanizmów starali się ograniczać te potrzeby, to moglibyśmy generować ryzyka na przykład budowy zagrożenia dla demokracji, tak? Zagrożenia dla swobody decyzji, E, b, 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 i wywołać opór społeczny, budować jakąś arbitralność podejmowania tych decyzji.
I wywołać opór społeczny.
I to jest...
No tak. Ale teraz spójrzmy pozytywnie, w sensie zmienia się świat, nie dlatego, że wymuszamy, tylko dlatego, że rzeczywiście mamy dynamikę prorozwojową. Pierwsza sprawa jest taka. Mamy mieć czterodniowy tydzień pracy. Czyli kiedyś było sześć dni pracy.
Możemy mówić, panie profesorze, jesteśmy na kongresie, więc tutaj jak państwo się zastanawiają, co się dzieje i czym jest ten hałas z tyłu, to jest to zapowiedź kolejnej debaty kongresowej, więc rozmowę, panie profesorze, nie przerywamy, tylko trochę ją zawieszamy i dalej rozmawiamy sobie, tak jest.
Jasne. Tak jest. Ale mieliśmy sześciodniowy tydzień pracy, mamy pięciodniowy jako standard dzisiaj i chcemy mieć czterodniowy. Czyli ten tak zwany wolny czas wydłuża nam się z jednej doby do trzech.
Tak.
I pojawia się pytanie, no dobrze, to czy konsument będzie więcej na przykład miał potrzeb, żeby w ramach tego tak zwanego wolnego czasu podróżować częściej do Zakopanego na narty lub do Sopotu, żeby się przejść po molo. I to by sugerowało, że będzie wzrost potrzeb i to na dalekie dystanse, czy na średnie dystanse, a nie dwadzieścia minut spaceru.
Tak.
No ale jednocześnie mamy inny scenariusz przed oczyma. Za dwa trzy lata może być już upowszechnione urządzenie do metaversum, czyli do świata wirtualnego, gdzie więcej czasu będziemy poświęcali na zanurzenie się w tym świecie wirtualnym. Będziemy zwiedzali muzea, które w ogóle nie istnieją, ale w których wirtualnie są pokazane różne obiekty, do których na pewno byśmy nie trafili, albo będziemy z kamerą trzysta sześćdziesiąt uczestniczyli w zwiedzaniu jakichś wodospadów, przenosząc się z różnych poziomów. To brzmi trochę jak bajka.
Wierzy pan w to, panie profesorze? Bo dla mnie to brzmi jak bajka trochę.
Oczywiście, że tak. Ale nie, ale ja już w tym uczestniczę. Bo teraz proszę sobie wyobrazić, że my, znaczy nie wyobrazić, tylko ja panu relacjonuję, że jeżeli pan zwiedza w tej chwili w Libanie e, świątynię sprzed trzech tysięcy lat i tam stoją dwa filary, tam więcej nie zostało, to panu pokazują, jak to wyglądało podobno w oryginale, bo pan widzi trójwymiarowy obraz w okularach. I to jest dzisiaj oferta. I teraz ja nie muszę stać pod tymi dwa, dwoma filarami oryginalnymi.
Tak. I zrobić śladu węglowego za lot do Bejrutu, tylko...
Tak jest, tylko mogę po prostu to odbyć dzisiaj po południu razem z wnukami. I oczywiście to się odbędzie jako powszechne, jeśli będzie a.
Z punktu widzenia cenowego dostępne dla normalnej rodziny, B, kiedy program będzie atrakcyjny. Ale zobaczmy chociażby historię Netflixa.
Tak.
Netflix miał być streamingiem, który pokazuje coś, co było już w dorobku e, kinematografii, a Netflix się zamienił w platformę, który sam produkuje nowe produkcje. Czyli to jest dużo bogatsza oferta niż ta, która miała być pokazana z archiwum.
Czyli być może szczęśliwie spędzimy te trzy wolne dni na kanapie, nie emitując śladu węglowego?
Nie, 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 nie wiadomo, bo być może my jeszcze będziemy używali jakieś urządzenie, które dzisiaj nazywamy stacjonarnym rowerem, czyli będziemy dla swojego ciała coś robili, jadąc na tym stacjonarnym rowerze i jednocześnie mając te okulary na głowie i wybierając taki program, który nam najbardziej pasuje. Więc to może się odbywać jako swoboda wyboru konsumenta. Ja chcę podkreślić, ja nie jestem entuzjastą tych wszystkich rozwiązań, tylko widzimy po rozwoju chociażby usług platform wirtualnych, że osoby, które mają urządzenie mobilne, stają się niewolnikami tego urządzenia. I tutaj pokazywałem wczoraj w czasie imprezy otwarcia, jak była mowa o roli różnych osób w swoim życiu, podkreślano między innymi znaczenie zachowań kobiet i przede mną siedziała kobieta, która właśnie oglądała w smartfonie żurnal mody. I to jest fakt. My, my mamy ten pomieszany świat dzisiaj, świat wirtualny ze światem rzeczywistym. Mamy zdolność jako człowiek yy, zmieniania obiektów zainteresowania z milisekundy na milisekundę, więc to, to jest, to, to jest ten świat klikania, prawda?
Tak.
Więc to pokazuje, że my mamy za mało jeszcze śmiałości, tak to nazwijmy, żeby sobie wyobrazić, że ten świat konsumpcyjny będzie jeszcze coraz bardziej zmiksowany.
Profesor Wojciech Paprocki, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu i ten pasjonujący obraz, chciałem powiedzieć przyszłości, ale pan ma rację, tak? Rzeczywistości, która się zmienia w sposób absolutnie niewiarygodny dookoła nas. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze.
Ze studia Dziennika Gazety Prawnej i Szkoły Głównej Handlowej na um, Open Eyes Economy Summit.